24 lipca to wyjątkowy dzień dla tej formacji mundurowej. W tym roku data ta wyróżnia się jeszcze bardziej. Policja, bo o niej mowa, obchodziła bowiem 100. rocznicę istnienia. W Komendzie Powiatowej Policji w Krośnie Odrzańskim zorganizowano bardzo uroczyste obchody i to nie tylko te oficjalne, ale także dla mieszkańców, którzy mogli zobaczyć ukryte na co dzień elementy policyjnej służby. A 100 lat temu, dokładnie 24 lipca 1919 roku, Sejm Ustawodawczy uchwalił ustawę o Policji Państwowej. W ustawie zapisano, że Policja jest państwową organizacją służby bezpieczeństwa oraz organem wykonawczym władz państwowych i samorządowych i ma za zadanie ochronę bezpieczeństwa, spokoju i porządku publicznego.
Główne założenia powstania policji nie zmieniły się do chwili obecnej na to, nie? Główne idee, które nam przyświecają Policji Krośnieńskiej, czyli zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom powiatu krośnieńskiego, ochrona bezpieczeństwa porządku na drogach, ściganie i ujawnianie sprawców przestępstw i wykroczeń. To powstało 100 lat temu, do chwili obecnej się nie zmieniło. Policjanci powiatu krośnieńskiego wypełniają te zadania do chwili obecnej niezmiennie.
Zmienia się jednak i to bardzo dynamicznie wyposażenie policji, która musi nadążać za nowościami, w które wyposażeni są przestępcy.
Mamy zespoły do spraw przestępstw gospodarczych. Nasi funkcjonariusze uczestniczą w coraz to nowszych kursach i szkoleniach. Tutaj też przy funkcjonariuszu nowoczesnym, funkcjonariuszu naszej komendy trzeba podkreślić, że mamy wykwalifikowaną kadrę kierowniczą na tym. Funkcjonariusze nasi uczestniczą w różnego rodzaju kursach specjalistycznych, szkoleniach. Na tym nabywamy coraz to nowych doświadczeń poprzez udział w różnego rodzaju działaniach i akcjach na terenie również całego kraju. Współpracujemy z policją niemiecką, z różnymi podmiotami, Strażą Graniczną, Strażą Leśną, Rybacką. Ciągle szukamy kierunków, w których musimy podążać, aby skutecznie walczyć z przestępcami.
Krośnieńscy policjanci dysponują najnowocześniejszą komendą w województwie i jedną z najnowocześniejszych w kraju.
Gratulacje za doskonałe wyniki pracy i doskonale wykonywaną służbę. Moje słowa mają odzwierciedlenie w statystykach i w liczbach. Miałem okazję na początku roku uczestniczyć w rocznej odprawie, gdzie zapoznałem się z wynikami za 2018 rok. I według przyjętych kryteriów nasza komenda powiatowa jest na szczycie wszystkich komend województwa lubuskiego, a wielokrotnie na pierwszym miejscu. Panie komendancie, gratulacje. Gratuluję również doskonałej współpracy z nami samorządowcami. To te relacje, często tak zwane skracanie dystansu, pozwala na jeszcze lepszą współpracę i pracę policji na rzecz społeczności całego powiatu.
Policjanci powiatu krośnieńskiego działają w specyficznym terenie nadgranicznym. Efektywne ściganie przestępców umożliwia m.in. współpraca ze służbami niemieckimi.
Systematycznie współpracujemy z nimi, wymieniamy swoje doświadczenia, mamy wspólne służby. Praktycznie każdego tygodnia funkcjonariusze odbywają wspólne służby patrolowe na terenie miasta Gubin i Guben. Stale staramy się zacieśniać współpracę z kolegami z Niemiec.
Niezależnie od zmian, które zachodzą w policji, główna idea służyć społeczeństwu pozostaje niezmienna i dlatego dla Polaków jest to jedna z formacji, którą oceniają najlepiej.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie zaufanie, którym obdarzają nas mieszkańcy, gdyby nie współpraca z mieszkańcami, także na którą niejednokrotnie mogliśmy liczyć. Przy tej okazji też bym chciał podziękować mieszkańcom całego powiatu krośnieńskiego za pomoc, którą niejednokrotnie nam niosą. Nie są obojętni na nasze apele. Niejednokrotnie, gdy potrzebujemy pomocy z ich strony, za każdym razem możemy na nich liczyć. Tutaj również nie możemy zapomnieć o samorządowcach, na samorządach lokalnych, które również bardzo angażują się w zapewnienie bezpieczeństwa na terenie powiatu krośnieńskiego, za co również dziękuję na to. Nie?